Zamień podane procenty na ułamki dziesiętne i zwykłe. No to pamiętacie, że jeżeli mieliśmy jakieś P procent, to było jak P setnych, tak? P procent to było jak P setnych. Mam nadzieję, że pamiętacie. Czyli jeżeli mamy 30%, to to jest nasze P, czyli będziemy mieć 30, a na dole 100, tak? Tu jest trójka, może by się brzydko napisało. I musimy teraz skrócić i mamy 3 dziesiąte, tak? I mamy nasz ułamek, a teraz musimy zamienić na ułamek dziesiętny, czyli to będzie 0,3. Teraz to jest nasze P, czyli to będzie 145 setnych, czyli jeżeli miałby to być ułamek dziesiętny, to będzie 1,45. O co chodzi? Tutaj było jedno 0, więc będzie tutaj jedno miejsce po przecinku. Tutaj były dwa zera, więc tak jakby będą dwa miejsca po przecinku, dobrze? Ale jeszcze tutaj mieliśmy zamienić na ułamek zwykły, ale może byśmy go jeszcze skrócili, tak, żeby to ładnie wyglądało. No to 145 i 100 podzielę się na 5. 145 na 5. Tu się zmieści dwa razy. 2 razy 5 to 10. 45 9 razy, tak? Czyli to będzie 29, 100 na 5 dwudziestych. I już bardziej nie skrócę. Teraz tutaj. To będziemy mieć 75 setnych, 2 zera, więc będą dwa miejsca po przecinku, 0,75, tak? No ale też zamienimy sobie inaczej. 75 setnych przez 25 to będzie 3 czwarte. Ok? Czyli generalnie rzecz biorąc mamy tak, tu są te nasze ułamki zwykłe, tak już po skróceniu, a to są nasze ułamki dziesiętne. Przypominam Wam, że to jest tylko powtórzenie do sprawdzianu. Ja tutaj robię po kilka przykładów każdego typu, ale w naszym kursie macie lekcje teoretyczne nagrane krok po kroku do każdego tematu tak po troszkę i tam się o wiele więcej ze mną nauczycie. Dobrze? Teraz zamień podane ułamki na procenty. No to co? Najpierw musimy zamienić na tą postać P setnych, czyli na dole musimy mieć 100, żeby zamienić to na procenty, tak? Czyli mnożę w tym wypadku górę i dół razy 25, ale czemu razy 25? Bo na dole muszę mieć 100. 4 razy ile to 100? Razy 25, więc na dole będę miała 100, u góry 1 razy 25 to 25. I już mamy nasze P procent, to u góry to jest nasze P, czyli to będzie 25%.
I teraz B przykład. No to teraz muszę pomnożyć górę i dół razy 20, tak? Rozumiecie dlaczego? No bo ile razy 5 to będę miała 100 na dole? Razy 20, czyli na dole będę miała 100, a u góry 2 razy 20, 40. I u góry stoi nasze P, czyli to będzie P procent, czyli 40%. No to tutaj znowu muszę pomnożyć razy 4, żeby na dole mieć 100. No ale nie mogę mnożyć tylko dołu, muszę pomnożyć też górę, tak? 4 razy 4, 16, czyli to będzie 16%. No a tutaj mamy troszkę gorzej. Mamy 1 i 1 ósmą. No to ja Wam tutaj pokażę, jak to zrobić, kiedy nie od razu widać, jaką liczbę pomnożyć, żeby na dole mieć 100. No to tak, to będzie 9 ósmych, Wy wiecie o tym, tak? No bo 1 razy 8 plus 1, 9 i mnożę wtedy razy 100%, tak? Też możemy to robić w ten sposób. Czyli to będzie 900% ósmych. I wtedy trzeba po prostu 900 podzielić na 8. W dziewiątce ósemka mieści się jeden raz. 1 razy 8 to 8. Mamy 10, tu się mieści 1 raz. 1 razy 8 to 8. Tutaj się mieści ile razy? 2 razy. 2 razy 8, 16. Tutaj będę liczyć dalej. Tutaj przecinek w 40, 5 razy, tak? Czyli będę mieć 112,5%, tak? I możemy teraz przejść do trzeciego zadania. Jeżeli możecie tą powtórkę do sprawdzianu udostępnić znajomym, będzie mi bardzo miło, tak żeby cała Wasza klasa uczyła się ze mną do sprawdzianu z procentów. Byłoby mi ogromnie miło, bardzo bym się cieszyła. A teraz idziemy do trzeciego. W klasie jest 14 dziewczynek i 16 chłopców. Oblicz, jaki procent klasy stanowią dziewczynki oraz jaki procent klasy stanowią chłopcy. Tak? W klasie jest 14 dziewczynek i 16 chłopców, czyli cała klasa to ile osób? 14 dziewczynek i 16 chłopców, czyli cała klasa to 30 osób, tak? I teraz jaki procent stanowią dziewczynki? Tego się nauczcie, bo z tym, że stanowią, jest bardzo często. Jaki procent stanowią, nie? Na przykład buty, czy nie wiem, cokolwiek, bardzo często się pojawia na sprawdzianie. Jeżeli pytają Was, jaki procent stanowią, nie wiem, dziewczynki w tym wypadku, no to dzielimy dziewczynki przez wszyscy i razy 100%, ok? Dziewczynki przez wszyscy razy 100%. A jak się Was tutaj zapytają, jaki procent stanowią chłopcy, to jak to zrobicie?
Chłopcy przez wszyscy i razy 100%. Pamiętajcie, tak? To jest bardzo ważne, bardzo często jest to na sprawdzianach, egzaminach ósmoklasisty, na maturze, dobra? No to tak, tutaj nam się skróci i mamy 14 trzecich razy 10, czyli to będzie 140 trzecich procent. I zaraz sobie to ładnie zamienimy. 143. Musimy tutaj gdzieś policzyć to. Gdzie mamy miejsce? Może tu. Czyli tutaj 4 razy 3, 12, 20, trójka mieści się 6 razy, 6 razy 3, 18, w 20 trójka mieści się znowu 6 razy, czyli będzie 46 i 6 w okresie, ja już to widzę. Widzicie? Będzie znowu 6. Czyli to będzie 46 i 6 w okresie, dobrze? Teraz jaki procent stanowią chłopcy? No to chłopcy to jest 16, tak? Wszystkich jest 30 osób i razy 100%. Czyli mamy co? 16 trzecich razy 100%. Czyli to będzie 100 razy 10 już procent, bo tu skróciłam. Trzecich, tak? No i dzielimy znowu pisemnie. Przecinek zawsze nad znakiem dzielenia. 3 razy 3, 9. Zobaczcie, będzie teraz 53 przecinek i 3 w okresie. Oblicz 5% z 120. Jak to zrobić? Możecie to robić proporcjami lub też nieproporcjami. Zależy, jak kto z Was się uczy w szkole. 5% ze 120 to jest jak 5% razy 120, tak? 5% ze 120, czyli 5% razy 120. 5%, pamiętacie, tak jak Wam tłumaczyłam, że jeżeli macie P procent, to jest jak P setnych. Czyli to będzie 5 setnych razy 120, tak? No i co? Zera nam się ładnie tutaj skrócą. 5 razy 12 to 60 dziesiątych, 60 dziesiątych, czyli mamy 6 i mamy odpowiedź już do A przykładu. Jeżeli możecie w swojej klasie udostępnić te powtórki do sprawdzianu, będzie mi bardzo miło. Bardzo bym chciała, żeby jak najwięcej osób uczyło się ze mną. Dobrze?
Teraz 20% z 1020 gram, czyli mamy 20% razy 1020, tak? No to P procent, czyli P setnych, czyli mamy 20 setnych razy 1020. Zera się ładnie skrócą, te dwa, potem się skrócą też te dwa i mamy 2 razy 102, czyli będzie 204, tak? Gramy. Teraz 120% z 450. Czyli to jest P setnych, tak? Czyli 120 setnych i razy 450. Kto z Was ma problem z tego typu zadaniami, pamiętajcie, że w naszym kursie do każdej lekcji jest wprowadzenie teoretyczne. To jest tylko powtórzenie do sprawdzianu, czyli ja tutaj nie tłumaczę od zera, tylko powtarzam z Wami typy zadań do sprawdzianów, które mam nadzieję, że wcześniej już przerobiliście z teorią w naszym kursie. No to dobra, skracamy tutaj zera, tutaj też i zostanie nam 12 razy 45. 5 razy 2 to 10, 1 dalej, 1 razy 5 to 5 plus 1, 6, 4 razy 2 to 8, 4 razy 1 to 4. Czyli mamy 540 kilogramów. I idziemy do następnego zadania. Oblicz liczbę o 30% większą od 120. To jest bardzo ważne i to Wam się bardzo myli. O 30% większą od 120. Pierwszy sposób jest taki, że liczycie 30% ze 120 i dodajecie do 120. A drugi procent sprytniejszy jest taki, że myślicie sobie, aha, jeżeli mam mieć o 30% więcej, to ja do 100% przecież dodaję 30%. Czyli teraz muszę policzyć 130%, żeby się dowiedzieć, bo 120 to było nasze 100% i my do tego jeszcze mamy dodać 30%, czyli muszę policzyć 130%. Czyli liczę 130% razy 120. Czyli 130 setnych razy 120. Tutaj się ładnie zera, zobaczcie, skróciły, czyli to będzie jak 13 razy 12. 2 razy 3 to 6, 2 razy 1 2, 1 razy 3 to 3, 1 razy 1 to 1. I mamy 156. Wynik. O 20% mniejszą od 70, czyli normalnie mielibyśmy 100%, ale odejmujemy 20%, czyli my teraz będziemy mieć tak naprawdę 80% tej liczby. Kojarzycie? Normalnie byłoby 100%, ale jeżeli mamy o 20% mniej, no to będziemy mieć 80%. Czyli muszę policzyć 80% z 70. Czyli to jest 80 setnych razy 70.
8 razy 7, 56. Teraz o 100% większą od 40. Czyli dotychczas mieliśmy 100%, teraz o 100% większą, czyli teraz będziemy mieć 200%. Czyli 200% z 40 tak naprawdę. Tak? No bo zobaczcie, do tej pory mieliśmy 100%, powiększamy o 100, czyli tak jakby teraz mamy 200%. Czyli to będzie 200 setnych razy 40, skracają się 2 razy 40, 80. Teraz o 60% mniejszą od 40, czyli my teraz będziemy mieć tak naprawdę 40%, tak? Bo my od 100% odejmujemy 60, czyli teraz będziemy mieć tylko 40% tej liczby. Zaraz skracamy, 4 razy 4, 16. Jaka to liczba, jeśli jej 30% to 60? I ja tak naprawdę najbardziej lubię procenty robić proporcją. Czyli 30% to 60, a my musimy policzyć 100%. Czyli 30% to 60, a 100% to x. Tak, bo my wiemy, że 30% to 60, ale nie wiemy, ile to 100%, tak? 100% to x w tym wypadku. I żeby obliczyć proporcję, to mnożymy sobie tutaj tak na krzyż i to zapisujemy u góry, a na dole dzielimy przez tą liczbę, która została sama. Przypominam Wam, że w aplikacji Matematyka Gryzie mamy kursy dla klas szkoły podstawowej, wszystkich klas szkoły podstawowej, tak samo dla całej szkoły średniej, czyli dla pierwszej klasy szkoły średniej, drugiej klasy, trzeciej klasy, czwartej klasy. I jeżeli możecie go polecać znajomym, będzie mi bardzo, bardzo miło, bo wkładam masę pracy w to, żeby te kursy tutaj dla Was nagrać. I teraz co? Skracamy sobie może całą liczbę tutaj. I teraz procenty też się skrócą, czyli to będzie 200, bo 100 razy 2, 200. Teraz 12% to 144, czyli 12% to 144, a mamy policzyć 100% i to jest x, tak? Czyli to będzie jak 100 razy 144, bo tutaj na krzyż, przez tą liczbę, która stoi tutaj sama. 12 i 144 się skróci, 100 razy 12 to 1200. Teraz 220% To 660, czyli ile to 100%? No to jak to zrobimy? 100 razy 660 przez 220, bo tak na krzyż i to, co stoi samo, zapisujemy na dole. Czyli tutaj 22 to będzie 300 razy 3, 300. Teraz 3 to 36, tak? 3 dziesiąte to 36, a 100% to x. Czyli mamy 100 razy 36 przez 0,3. 100 razy 36 to 3600. Podzielić na 3 dziesiąte, a ja wiem, że Wy wiecie, że dzielenie to odwrotność mnożenia, czyli razy 10 trzecich, tak? 36 na 3 to 12. Tak jak tutaj skrócę. I mamy 3 zera i gotowe. I teraz ile to promili? Tak? Promile, promile. Czyli teraz tak jakby P promili, tutaj Wam napiszę. P promili, tutaj się 2 zera zapisuje, to jest P tysięcznych, pamiętajcie. Czyli w tym wypadku to będą po prostu 2 promile, tak? Tutaj będzie ile? 2145 promili, a tutaj będzie zwyczajnie 125 promili. Bardzo proste, ok? Teraz pamiętajcie o tym. Teraz na wykresie przedstawiono poparcie dla poszczególnych kandydatów. O ile punktów procentowych poparcie dla Jana jest wyższe niż dla Kasi? Punkty procentowe to jest po prostu różnica między procentami, dobra? Tak sobie to zapamiętajcie, czyli o 30, tak? Tak, pamiętajcie. Czyli to jest 30 punktów procentowych, tak? O ile punktów? O ile? O 30 więcej. Tego tak w ten sposób nie zapisujemy. Chciałam Wam tylko pokazać, o co chodzi. O ile procent więcej głosowało za Janem, to już trochę inaczej, bo to musimy 65 podzielić na 35% Kasi i pomnożyć razy 100%. Te procenty się skrócą. Mamy 65 35 razy 100%. No to tak, skrócimy przez 5, 20, to będzie 21 siódmych. Tak? 21 razy 5. Za dużo, coś źle zepsułam. 65 na 5, ile to będzie? 60 na 5, 12, 13. Teraz zobaczymy. Tak, zgadza się. Czyli to będzie jak 1300 siódmych, nie? Procent. No to muszę to podzielić.
Tu się mieści jeden raz. W 67 mieści się ile razy? 9, nie 8. Tutaj mieści się ile razy? 5. W 50 7 razy. 49 w 10. No dodajmy, że to będzie około 186%, tak? Czyli o ile procent więcej? O 86, bo to jest ta różnica. Tak? Ponad 100, ile mamy? O 86.
Pobierz apkę Matmagryzie i zacznij rozumieć matematykę. Ma ponad 800 pozytywnych opinii w App Store i Google Play. Tobie też pomoże.